W zadaniu trzydziestym trzecim musimy wyznaczyć miary kątów trójkąta A B C, bazując na kątach odpowiadających i na przemianległych, wiedząc, że prosta K i L są równoległe do siebie, tak? No to zaczniemy sobie od pierwszego trójkąta. Mm, zaznaczymy sobie jego granicę, czyli to będzie w tym miejscu. No i teraz co musimy zrobić, żeby wyliczyć tutaj te kąty? No, możemy zacząć na przykład od tego, że jeśli K i L są równoległe, to ten kąt czterdzieści będzie taki sam jak ten kąt. Czyli tutaj już wiemy, że mamy czterdzieści stopni. Idąc tym samym tokiem myślenia, tutaj będziemy mieli pięćdziesiąt stopni. No i ostatni kąt oznaczymy sobie go jako gamma. No to skoro wiemy, że w trójkącie jest sumarycznie sto osiemdziesiąt stopni, no to gamma plus pięćdziesiąt plus czterdzieści jest równe sto osiemdziesiąt, czyli gamma będzie się równała dziewięćdziesiąt stopni. Czyli kąt przy wierzchołku A będzie miał pięćdziesiąt stopni, kąt przy wierzchołku B będzie miał czterdzieści stopni, a kąt przy wierzchołku C będzie miał dziewięćdziesiąt stopni. Ok, to lecimy dalej. Trójkąt, który nas interesuje, to jest ten. Czyli teraz co możemy z nim zrobić? Mm, możemy tutaj oznaczyć, że to jest sto dwadzieścia pięć stopni. Tak, bo skoro K i L są równoległe, no to tutaj ten, te dwa kąty będą równe, muszą być równe. To samo możemy powiedzieć tutaj od razu, czyli siedemdziesiąt stopni. No to teraz co możemy zrobić z tym kątem przy wierzchołku A? No tutaj mamy kąt półpełny, czyli kąt przy wierzchołku A możemy powiedzieć, że to będzie sto osiemdziesiąt minus sto dwadzieścia pięć, tak? Czyli pięćdziesiąt pięć stopni. No to lecimy dalej. Tutaj skoro wiemy, że mamy dwie proste, które się przecinają, no to mamy kąty wierzchołkowe, czyli tutaj musi być siedemdziesiąt stopni, czyli kąt przy wierzchołku B równa się od razu siedemdziesiąt stopni. No i znowu kąt przy wierzchołku C plus pięćdziesiąt pięć plus siedemdziesiąt to będzie sto osiemdziesiąt, czyli kąt przy wierzchołku C będzie się równał mm, pięćdziesiąt pięć stopni. Mamy to? Ok. No to lecimy dalej. Teraz bierzemy na warsztat taki trójkąt. I co o nim wiemy? Mm, skoro ta nasza prosta K i L są równoległe, no to możemy powiedzieć, że tutaj na pewno będzie sto pięćdziesiąt stopni, no bo to są te same kąty, tak? Tutaj ten kąt i tutaj ten kąt. Dobra, no to tutaj przy wierzchołku C będziemy mieli łącznie kąt półpełny, czyli do stu osiemdziesięciu brakuje nam trzydziestu stopni, czyli wiemy, że kąt przy wierzchołku C to będzie trzydzieści stopni. Lećmy dalej. Tu mamy sto czterdzieści, ponieważ ten kąt jest taki sam jak ten kąt, czyli do kąta półpełnego brakuje nam czterdziestu stopni, czyli piszemy, że kąt przy wierzchołku A to będzie czterdzieści stopni, no to kąt przy wierzchołku B to będzie sto osiemdziesiąt minus trzydzieści minus czterdzieści stopni, czyli kąt przy wierzchołku B będzie się równał sto dziesięć stopni.
No i ostatni, pozornie najtrudniejszy. No i teraz co z nim możemy zrobić? Hmm, powiedzmy, że tutaj, skoro wiemy, że te proste są równoległe, no to ten kąt i ten kąt są takie same, czyli sto trzydzieści stopni. Jeszcze może najpierw oznaczmy sobie, jaki trójkąt nas interesuje, czyli to będzie o ten tutaj. Dobra? Czyli do kąta półpełnego brakuje nam ilu? sto trzydzieści plus trzydzieści to jest sto sześćdziesiąt, czyli tutaj będziemy mieli dwadzieścia stopni. Czyli kąt przy wierzchołku A to będzie dwadzieścia stopni. Następnie, co możemy powiedzieć dalej? Weźmy sobie na przykład na warsztat ten trójkąt duży. On jest prostokątny, tak jak widzisz, tak? Na górze tam jest zaznaczony kąt prosty, czyli skoro ten kąt przy wierzchołku B należy jednocześnie do naszego szukanego trójkąta A B C, jak i do tego trójkąta z kątem prostym, no to wystarczy, że wyliczymy dla tego trójkąta prostokątnego. Czyli innymi słowy, kąt przy wierzchołku B to będzie się równał sto osiemdziesiąt, czyli suma kątów tego trójkąta prostokątnego, minus kąt prosty, minus wcześniej zsumowany tutaj kąt przy wierzchołku A, czyli pięćdziesiąt, czyli kąt przy wierzchołku B będzie się równał czterdzieści stopni. No a kąt przy wierzchołku C, skoro już wiemy, ile wynoszą dwa poprzednie kąty, to będzie suma kątów przy, wierzch- przy trójkącie A B C minus kąt przy wierzchołku A minus kąt przy wierzchołku B, czyli pozostaje nam sto dwadzieścia stopni. No i mamy wszystko zrobione.